3. Halo.
Wjeżdżam na serwer, wszystko odkrywa się, węgielec i jęc, no i diamenty też. Już biorę w ręce kilo, przed siebie przedzieram się, nic mi nie umknie, o nie. Czeka diaksowy set, 1, 2 i 3 diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ale będziesz pan.
I dzień.
No,
Znowu mam bana. No ja nie mogę.
no ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer.
Diaksy, bo ja wychodzę i koniec.
Dostałem bana. Nie chcę więcej.
No ja nie mogę.
No, <laughs> bana. No ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
Te diaksy, bo ja wychodzę. Dobra, już.
Gdzie indziej.
Witamy w survivalu Zecika i Minecraft Ezia. I jak widać, to Minecraft Ezia został zmieniony jej skin.
To nie mój nick.
Skin.
Ja sobie ją wymyśliłam, no i nagle bum, sika, sika, bum, bum, no i się zmienił.
No i nagle skin CTSG.
Ja nie jestem CTSG.
No jesteś CTSG. No masz skina CTSG, no lol!
Ale nie jestem.
Dobra.
Co mi zabierasz?
A co ja ci zabrałem?
Nic.
Dzisiaj wyruszamy na ten.
Na podróż wśród drzew, którą majową gra piosenkę coś tam bla bla bla.
Dokładnie.
Jak świerszczyk bum, czyka szyka bum, tak piosenka będzie rika tika bum. Jak słyszeliście na początku, znowu mam banan. No ja nie mogę, no to ja śpiewałam.
Tak, i trochę ja.
Ale ty nie umiałeś. Dasz mi trochę żelaza.
Nie. Ty masz więcej ode mnie.
Ale ja ci dam coś.
Ty masz więcej ode mnie.
A ile masz?
3.
4.
Co?
Czy ja mam 4?
No to masz więcej ode mnie, więc...
Co? Co mogę wziąć? Co mogę wziąć?
Nie, nie weź, nie bierz.
Ty masz dużo. Ty masz dużo redstone'a.
No i co? Co ty ode mnie wzięłaś?
Nic.
To dobrze. Możesz wziąć trochę redstone'a. Nie cały!
Wzięłam. Wzięłam tylko 26.
No właśnie, za dużo. Weź wyjmij z tego połowę.
Ile tam było? 26?
Tak, wyjmij z tego połowę. Odejmij, po prostu prawym przyciskiem. O tak. Aha, to jest twój, tak?
Tak.
Czekaj, ja to zrobię. Patrz. 34. Pół, czyli ja biorę...
To był mój!
Aha.
Ty!
Ja wziąłem 13.
Ty wziął... Ile ty... Co ty tu nic nie masz?
13 wziąłem, no! Moje 13! Mówiłem, że podzielę.
A ja mam lilię, a ty nie.
Miałem lilię, ale mi nie była potrzebna.
Ej, jest noc.
To idziemy spać.
Ja nie mogę, nie?
Możesz. Jeszcze spróbuj.
Nie mogę.
No to będziemy musieli coś tam zrobić.
Mogę, bo zakryłam tą dziurę.
Którą?
Moją kopalnię.
A potem ją odkryjemy, prawda?
Tak jak będziemy szli. Zapamiętaj się, to moja.
Tak. Czekaj, wyjmę rzeczy, które ten... Dobra, idziemy.
Chcesz niespodziankę?
Nie.
No ale to jest miłe. Zecik, to jest miłe.
Trochę ci nie wierzę.
Miłe, patrz.
<gasps> Tak.
Widzisz, zostały mi tylko dwie skóry. Dałam ci. Jestem miła.
Dziękuję. So sweet.
Chodźmy, chodźmy, świat szeroki, chodźmy, drzewo nam urosło, chodźmy.
Czekaj, ja sobie... Czekaj, ja sobie robię łuk.
Zaraz przyjdę.
No co jest? Jakoś tak się zrobiło.
Jestem.
Aha.
Kuba.
Tak?
Nie ma nigdzie zwierząt.
No wiem.
Masz muchomory?
Nie mam.
To źle. Bo bym zrobiła zupę.
A ja jestem przyszykowany. Na wszelki wypadek mam łuk z jedną strzałą.
Z jedną. Chcesz to wyjść ode mnie?
Masz strzały?
No chyba jedną.
Ja jestem łucznikiem.
Łucznik Zecikow.
No. Po co robisz sobie ten żelazną siekierę?
Co robię?
Po co robisz iron siekierę?
Iron co?
Po co robisz ironową siekierę? Metalową. Żelazną.
No wiem, wiem.
Okej, mam dwie strzały.
A jestem u ciebie cały.
Mam dwie strzały.
Mogę trochę tego drewna?
Nagrywanie. Halo? Halo?
Ty nagrywaj, ja będę stać w miejscu i gadać, okej?
A czemu?
No bo wiem.
Bo co? Bo jesz?
No.
Aha, dobra, to właśnie nasza Ecja je i musimy działać sami.
I na koniec,
Ja! Szkielet na pająku!
Zecik pokaże znowu pokoje, znowu będziecie oceniać, okej?
Nie oki. Mnie właśnie zabił ten.
A co ty mnie za itemy?
Hmm?
Ty mnie za itemy.
Nie martw się, żyję. Nic takiego.
Mam 3 strzały i ten. I ileś ich w głowie. O Jezu.
Co masz za itemy?
Nic takiego. Te buty, które mi dałaś i ten.
Tylko ich nie zgub,
Nie, nie zgubiłem. Jeszcze nie.
bo się wścieknę.
O lol! Jezu! Spadaj, spadaj, spadaj. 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 Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Spadaj, spadaj, spadaj. Nie, kolejny. Niechby to. Ile jeszcze będziesz jadła?
Ile minut nagrywamy?
10.
Co?
10.
To jeszcze raz będziemy...
No pytałaś się, ile minut nagrywamy, to 10 minut, tak?
No, a ja mówię coś innego.
Nie, no ja...
Masz te buty?
No sorry, zginąłem, idę po nie.
To się tepaj następnym razem.
Nie mogłem, byłem pod silnym ostrzałem. Nie!
A inni na mcserwer.pl mówią na mnie kresowana.
Gdzie?
Na mcserwer.pl inni mówią na mnie kresowana.
Jezu! Szybko! No nie jedz tego, błagam, pomóż mi.
Mówię, mów, to cię tepnę, ja?
Ale... No, no nie, dlaczego mi się skończył sprint? No nie tepaj! Jezu, ja byłam przy moich rzeczach!
Nie bij.
No ale ja byłem przy moich rzeczach, a ty mnie tepnęłaś. Jezu! Nie powiedziałam, żebyś mnie tepnęła.
A co za rzeczy miałeś?
No miałem te twoje buty. Żelazny miecz. Miecz. Miecze w ogóle. Siekierkę. Jeszcze są.
Tepaj! No tepaj! Jezu, ja przez ciebie znowu zginę. No Jezu! Jak trzeba, to nie tepasz, ale jak nie trzeba, to tepasz.
Zaraz cię tepnę.
Ale jak trzeba, to ten. Wiesz, po prostu T i strzałka do góry pod shiftem. Czy ty tak...
No wiem.
No ale ty tak to wolno robiłaś? Jezu, ja jeszcze przez ciebie stracę rzeczy. Ja nie wytrzymam z nimi. O Jezu.
Patrz.
Jeszcze nie. Jeszcze nie znalazłem swojego łuku. Gdzie jest mój łuk? Nie. O nie, nie. Nie.
Już?
Jeszcze nie. Szukam łuku. No. O nie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, tepaj. I tak zrobię sobie nowy.
Patrz. To nie ma nocy?
No nie, jest prawie ranek.